O, patrzcie, znowu challenge. Ludzie kochają challenge. Znaczy, nie wiem tego na sto procent, ale są zabawne, więc ja to robię. No cóż, to może zacznijmy od pytania pomocniczego. Czy pierwszym anime będzie kreskówka, którą oglądałam, wiedząc, że jest japońska, czy po prostu pierwsza japońska kreskówka, którą oglądałam? Za czasów mojego dzieciństwa w telewizji leciała cała masa anime. A więc jeżeli to drugie, to najprawdopodobniej Pszczółka Maja. Jeżeli to pierwsze, to Muminki. Nie tego się spodziewaliście, prawda? Takiego naj, naj, najulubieńszego gatunku to chyba nie mam, ale bardzo lubię szeroko pojęte okruchy życia. Mogą być z wątkami nadprzyrodzonymi, jeżeli nie są one zbyt przekombinowane. Jakieś yokaje czy inne podobne. Coś, co bardzo ładnie reprezentuje sobą Natsume Yujincho albo Uchoten Kazoku. Lubię też jadące po bandzie komedie, tak szalone, że aż dziwne, jak Gugure Kokkuri-san albo Danshi Kokose no Nichijou. I lubię też, kiedy leją się po mordach, czysto rozrywkowo. Panie i panowie, to anime jest tak złe. Ono jest tak fascynująco okropne, że nie mogę się oderwać i zawsze muszę obejrzeć przynajmniej kilka odcinków pod rząd. Tyle, ile wytrzyma mój mózg. Jest to historia Kena, z pozoru ucznia podstawówki, ale to pewnie jakaś przykrywka, który robi różne rzeczy, ale przede wszystkim walczy z kosmicznymi najeźdźcami, udaremniając ich śmiałe plany zniszczenia ludzkości lub ewentualnie zamachy na jego własne życie. Nic w tym nie ma sensu i nie jest specjalnie ładne, ale głupawka murowana. W sumie powiedziałabym, że to anime zasługuje na więcej uwagi, ale w Japonii urosło do miana kultowego, więc jeżeli o nim nie słyszeliście, to jest wyłącznie wasza wina. Zaczęłam wreszcie oglądać tego chińskiego joja. Jestem na etapie trzeciego odcinka i wybacz fandomie, ale nie bardzo rozumiem, skąd ten hype. Znaczy, jest całkiem ładne, da się to jak najbardziej oglądać i jestem pod wielkim wrażeniem trwałości szminki głównego bohatera, ale hype'u nie rozumiem. Może później się rozkręca. Dałam się też nabrać na wpis na tankowym blogu dotyczący tego Tsuki ga Michibiku Isekai Dochu. I w połowie pierwszego odcinka byłam bliska zgonu. To miało być oglądalne, a nie zanudzające na śmierć. Nie będzie po nazwisku. Wywołam tu cały archetyp. Otóż główna bohaterka adaptacji gry Otome. W dziewięciu przypadkach na dziesięć to głupia gęś o złotym sercu i wielkim zaangażowaniu. Tak nijaka, jak to tylko możliwe. Można by je powymieniać pomiędzy tytułami i nikt by się nawet nie zorientował, że coś się zmieniło. A ja jako widz mam się jeszcze z czymś takim utożsamiać. Szlag mnie jasny trafia w animach, szlag mnie jasny trafia w grach. Trochę mniejszy szlag mnie trafia w słuchowiskach, bo w słuchowiskach przynajmniej darowane mi są jej wewnętrzne monologi.
Ha! Nie wiem, czy ulubiony, ale zauważam u siebie słabość do gładkich łajdaków, o których nie wiadomo, co tak naprawdę myślą. Typ słodszy od miodu, jednocześnie w każdej chwili gotowy podstawić ci nogę z czystej złośliwości. Jak uskoczysz, to pochwali, jak się przewrócisz, to wyśmieje, ale nie można powiedzieć, że jest tak naprawdę postacią negatywną. Nawet jeżeli fabuła stawia go po stronie antagonistów, albo przynajmniej na gruncie moralnej szarości. Są nieprzewidywalni, intrygujący, zabawni, niebezpieczni, aroganccy i czasami też mocno wkurzający, ale jest wysoce prawdopodobne, że będę szczerzyć zęby, ilekroć pojawi się taki w zasięgu wzroku. Przykłady: Izaya, Miyoshi, trochę Roy i najnowszy obiekt mojego napółpoważnego zadłużenia Tartaglia. Co, że niby on nie jest bohaterem anima? Spadajcie! Tak zwane Nakama Power. Zupełnie nieironicznie. To, że bohater robi coś dla przyjaźni, albo że jest silniejszy z powodu ludzi, którzy są dla niego ważni, albo jakieś wspólne magiczne ataki, wszystkie te for the team i inne podobne. Nawet jeżeli jest to naiwne i często stanowi deus ex machina, kupuję to. Przemawia to do mojego małego, złego serca. W sensie, że po dobroci? Z zasady unikam wszystkiego, co ma więcej ecchi niż fabuły i do oglądania tego typu produkcji trzeba by mnie chyba było przymuszać bronią palną. Oglądam jednak złe joje, więc nie jest tak, że unikam swojej porcji cierpienia w życiu. Prawdopodobnie nigdy nie wyjdę też poza pierwszy odcinek Toradory. A bo ja wiem, co nie jest popularne. Rozumiem, że musi to być coś w miarę nowego, bo prędzej czy później hype zawsze umiera i w pamięci ogółu pozostają tylko te tak zwane klasyki. Jeśli więc wyciągnę to,
Three, two, one, fire!
to nie będzie się liczyć, prawda? Keroro jest ponadczasowy. No więc niech będzie coś innego. Niech będą Tsurazura Children. To na pewno nie był hit sezonu. Przypominam, lato dwa tysiące siedemnasty. Krótkoodcinkowa ekranizacja Yonkomy o romansowych perypetiach stada gimbusów. Bardzo nieporadnych perypetiach, jeżeli chcemy być precyzyjni. Małe, zwariowane, wesołe i nikt o tym już nie pamięta. Takie, na którego premierę czekam? Sankatsu Mado oczywiście. Jeżeli nie będzie obsuwy, to już w październiku. Jaram się jak paczka gwoździ. Tak, wiem, nadużywam, nie o to chodzi w tym pytaniu. W tym pytaniu chodzi o coś, co jest do obejrzenia już. No więc z rzeczy, które są do obejrzenia już, ale leżą i czekają, to byłoby Ore Monogatari. Zawsze odnosiłam wrażenie, że to jest ciepłe, sympatyczne i tak nieinwazyjnie urocze. Na pewno kiedyś. Hmm, znaczy gdyby mnie tak nagle coś isekajowało i wepchnęło w cudzy żywot. Pierwsza myśl to był ktoś wielki, majestatyczny, jak Gu.
そうね。
いつの間に。よ、知ってるような、知らないような。
Ale utrzymanie odpowiedniego wizerunku kogoś takiego byłoby na dłuższą metę trochę męczące. Za wysokie progi dla zwykłej śmiertelnej pandy. Uznałam więc za stosowne mierzyć bliżej ziemi. Życie jako Matsuoka Go byłoby bardzo wesołe. Bardzo na swój sposób satysfakcjonujące i pełne doznań estetycznych. Problem jest tylko jeden, taki malutki. Aktywnie shipuję ją z Nagisą, a ja jako ja zdecydowanie wolę Makoto. No cóż, tak naprawdę chyba z każdego anima dałoby się zrobić przynajmniej platformówkę, ale na ten moment najchętniej zagrałabym coś na podstawie Uramichi Onisana, którego jednak zaczęłam oglądać i muszę w tym miejscu oficjalnie przeprosić Kamiję za to, że w niego zwątpiłam w zapowiedziach sezonu. On jest profesjonalistą z najwyższej półki. A gra mogłaby być wesoła. Przygody Jokindera byłyby hitem. Ponownie na ten czas i miejsce możliwa jest tylko jedna odpowiedź.
雨降る風の中、ふるさとを思う。拙者と故郷のつながりは、もうこの刀のみでござる。
Tak, zgadza się. Już wiecie, co robię, jak nic nie robię. Tak naprawdę jednak, grając w Genshin Impact, można samodzielnie zrobić sobie anime, najszybciej komedię akcji. No i oryginalna historia w kształcie, w jakim wygląda, chyba niespecjalnie potrzebuje powielania w wersji serialowej. Tak myślę. Chyba że wyglądałaby tak. Wtedy biorę wszystko. W ogóle biorę wszystko z Kazuhą. Jednak jakiś poboczny quest, albo backstory różnych postaci, albo specjale, albo nawet jakiś spin-off oglądałabym. Na dniach zrobiłam sobie rewatch Fuse Teppo Musume no Torimonocho. I co mogę powiedzieć? To jest bardzo prosta historia, skonstruowana jak film dla dzieci. Tylko dodano do tego sporo krwi i trochę nagości i seksu. Cóż, rzecz do obejrzenia, do popodziwiania niestandardowej grafiki, do posłuchania dobrej muzyki w tle, ale żeby miało zapadać w pamięć, nie szczególnie. Nawet nie pamiętałam, że widziałam to wcześniej i uświadomiłam to sobie dopiero w jakiejś dwudziestej minucie. I na tym zakończę. Następna będzie recenzja. Tymczasem trzymajcie się zdrowo i do usłyszenia wkrótce.